Jestem pan Fanon. To jest miasto Meszhed. Muszę upewnić się, że moi ludzie, proszę, pomóżcie moim ludziom, proszę, przyjedźcie do Iranu, proszę, pomóżcie.
Iran jest bliski potężnego ataku Stany Zjednoczone Ameryki, bo cierpliwość Trumpa skończyła się po ostatniej masakrze reżimu. Wirtualna ambasada Stany Zjednoczone Ameryki w Iranie pilnie wzywa Amerykanów do natychmiastowego opuszczenia kraju wszelkimi możliwymi środkami. Zalecają ucieczkę przez granice lądowe do Armenii lub Turcji, bo wkrótce na niebie mogą być rakiety zamiast samolotów pasażerskich. A liczby napływające teraz z Iranu naprawdę powinny cię przestraszyć. Niektóre doniesienia twierdzą, że ogólnokrajowa liczba ofiar śmiertelnych mogła już przekroczyć 12 tysięcy osób. Co bardziej niepokojące, wysokiej rangi urzędnicy reżimu islamskiego zaczynają się wypowiadać. Wysoki rangą urzędnik Ministerstwa Zdrowia, wypowiadając się anonimowo, przyznał, że w całym kraju zginęło już około 3000 osób. Inny urzędnik rządowy potwierdził to, twierdząc, że widział raport o co najmniej 3000 ofiar śmiertelnych i ostrzegł, że liczba ta rośnie. Jasne jest, że islamski reżim dał swoim siłom bezpieczeństwa wolną rękę do stłumienia powstania wszelkimi możliwymi środkami. Nagrania i relacje świadków pokazują, jak Straż Rewolucyjna, Basij i policja Faradża strzelają na oślep do tłumów z karabinów, strzelb z metalowymi kulkami i przez snajperów na dachach.
Dziękuję.
W ciągu 2 tygodni zatrzymano niemal 11 tysięcy osób, w tym dzieci od 14 roku życia. Nawet lekarze są atakowani, by uniemożliwić leczenie rannych. Setki innych po prostu zniknęły, pochłonięte przez system więzienny, bez żadnych rejestrów, bez zarzutów i bez wyjaśnień dla ich rodzin. Reżim skazał protestujących na śmierć. Pierwszym powieszonym ma być 26-letni Irfan Sułtani, którego egzekucję wyznaczono na 14 stycznia. Pierwsza zgadnij co? Sułtaniemu odmówiono dostępu do adwokata, uczciwego procesu czy jakiejkolwiek możliwości odwołania się. To wygląda na pierwszą z potencjalnej fali szybkich egzekucji. Wspomina się o publicznych egzekucjach przez powieszenie, by zastraszyć i zniechęcić ludzi do protestów. Setki, jeśli nie tysiące osób, zostaną powieszone na śmierć tylko za to, że dołączyły do protestów i domagały się wolności oraz demokracji. Dlatego właśnie hasła zaczynają się teraz zmieniać. Irańczycy nie tylko krzyczą śmierć dyktatorowi, ale też proszą Trumpa o interwencję i powstrzymanie rzezi. To prawdziwe szaleństwo. To ten sam kraj, który przez lata krzyczał śmierć Ameryce, a dziś błaga Trumpa o pomoc. Chamenei musi wiedzieć, że jest skończony, bo to ta czerwona linia, przed którą ostrzegał go Trump.
Mam nadzieję, że protestujący w Iranie będą bezpieczni, bo to teraz bardzo niebezpieczne miejsce. Niech Bóg ich błogosławi. Ponownie ostrzegam przywódców Iranu, nie zaczynajcie strzelać, bo my też odpowiemy ogniem.
Przez pierwsze kilka dni siły bezpieczeństwa trochę się powstrzymywały, ale gdy protesty zaczęły się nasilać, Khamenei zdecydował, że ma już dość. 9 stycznia wygłosił przemówienie, nazywając protestujących śmieciami i jasno dał do zrozumienia, że chce zaostrzenia represji.
Wszyscy powinni wiedzieć, że Islamska Republika doszła do władzy dzięki krwi kilkuset tysięcy honorowych ludzi. Islamska Republika nie ustąpi wobec tych, którzy są sabotażystami.
To już nie pytanie, czy Stany Zjednoczone uderzą, lecz kiedy i jak. Jeśli chcesz wiedzieć pierwszy, kliknij subskrybuj. To dla nas ważne. Wall Street Journal podaje, że Donald Trump zostanie poinformowany 13 stycznia o opcjach reakcji na protesty w Iranie. Według osób zaznajomionych z planami, rozważane jest zwiększenie wsparcia dla komunikacji opozycji, wykorzystanie cyberbroni do sabotażu irańskich obiektów wojskowych i infrastrukturalnych, dalsze zaostrzenie sankcji oraz oczywiście przeprowadzenie bezpośrednich amerykańskich ataków wojskowych. Sekretarz stanu Marco Rubio, sekretarz obrony Pete Hegseth i generał Dan Caine mają uczestniczyć w spotkaniu. Nie chodzi tylko o Trumpa. Amerykańscy ustawodawcy również wzywają do interwencji. Republikański senator Lindsey Graham wezwał prezydenta do obalenia islamskiego reżimu. Posłuchajcie.
Nie obchodzi mnie, czy go wydobywają, ale chcę, by był uwzględniany. On to współczesny Hitler, religijny nazista, okropny człowiek. Czas, by odszedł, ludzie tego chcą. Trump postąpił jak Reagan. Reagan poszedł pod mur berliński i powiedział: zbóżcie ten mur. Donald Trump wybrał ludzi zamiast Ajatollaha, mówi Donald Trump. Aby Iran znów był wielki, protestujący muszą zwyciężyć, a reżim upaść. Jak tego dokonać? Cokolwiek zrobimy, panie prezydencie, musimy dodać odwagi protestującym i przestraszyć reżim. Na pana miejscu, panie prezydencie, zlikwidowałbym przywódców zabijających ludzi. To trzeba zakończyć.
Według The New York Times Stany Zjednoczone nie są jeszcze gotowe na atak na Iran. Pentagon poprosił Trumpa o dodatkowy czas na zgromadzenie wystarczających sił i staranne zaplanowanie ataku, który faktycznie sparaliżowałby irański reżim. Pierwsza to ma sens, ponieważ lotniskowce i ich grupy uderzeniowe są ostateczną militarną siłą Stanów Zjednoczonych. Jednak w tej chwili marynarka wojenna Stany Zjednoczone Ameryki po prostu nie ma żadnego z nich na odpowiedniej pozycji. Z 11 aktywnych lotniskowców 7 utknęło w kraju na przeglądach technicznych lub tankowaniu. Jeden jest zaangażowany na Karaibach w ramach operacji Stany Zjednoczone Ameryki przeciwko Wenezueli. Trzy pozostałe znajdują się na Dalekim Wschodzie. Dwa koło Japonii, jeden w Azji Południowo-Wschodniej.
Nie ma doniesień o ich ruchu na Bliski Wschód, a nawet gdyby do tego doszło, minęłoby wiele dni, zanim dotarliby na miejsce i mogliby podjąć jakiekolwiek realne działania. Stany Zjednoczone musiałyby najpierw przerzucić w region więcej siły ognia, nie tylko po to, by uderzyć w cele w Iranie, ale także by chronić amerykańskie siły i sojuszników w tym rejonie. Niektórzy urzędnicy twierdzą, że agencje otrzymują notatki z prośbą o opinię dotyczące reakcji na sytuację w Iranie przed ważnym spotkaniem Trumpa. Brak lotniskowca nie oznacza bezsilności. Stany Zjednoczone Ameryki. Amerykańskie lotnictwo już jest w zasięgu, gotowe do uderzenia. Amerykańskie bazy nieustannie otaczają Iran. Al-Udeid w Katarze i Al-Dafra w Zjednoczone Emiraty Arabskie skupiają samoloty bojowe. Incirlik w Turcji przechowuje taktyczną broń jądrową, a strategiczne lotniska Stany Zjednoczone Ameryki znajdują się też w Kuwejcie, Bahrajnie, Iraku i Jordanii. Na tych bazach dziesiątki amerykańskich myśliwców i bombowców są stale gotowe, czekając na sygnał z Waszyngtonu. Premier Izraela Benjamin Netanyahu odbył pilne rozmowy z najwyższymi dowódcami wojskowymi. Izrael, znany z zainteresowania irańskim programem nuklearnym, postawił swoje siły powietrzne w najwyższej gotowości. Amerykańscy i izraelscy planiści omawiają współpracę na wypadek upadku reżimu Iranu lub desperackich działań. Netanyahu jest o wszystkim informowany. To, co naprawdę niepokoi zarówno mnie, jak i ciebie, to nagłe pojawienie się amerykańskiego samolotu zagłady. W styczniu 2026 roku obserwatorzy w Kalifornii i Waszyngtonie zauważyli Boeinga E-4B Nightwatch, czyli Narodowe Powietrzne Centrum Operacji. Na świecie są tylko cztery takie maszyny, odporne na impulsy elektromagnetyczne, wybuchy nuklearne i promieniowanie cieplne. Ich celem jest zapewnienie ciągłości dowodzenia i kontroli rządu w najgorszych scenariuszach, pełniąc rolę mobilnego Pentagonu lub Białego Domu. Jeśli naziemne centra zostaną zniszczone lub przejęte, publiczne pojawienie się E-4B na dużych cywilnych lotniskach jest bardzo rzadkie, zwłaszcza w Stany Zjednoczone Ameryki. 9 stycznia jeden z tych samolotów opuścił bazę w Nebrasce i wylądował na międzynarodowym lotnisku w Los Angeles. Po raz pierwszy w 51-letniej historii programu E-4B samolot ten pojawił się na lotnisku LAX. Wielu analityków twierdzi, że to sygnał najwyższej gotowości Waszyngtonu na poważną konfrontację, nawet z ryzykiem eskalacji nuklearnej. Pentagon informuje, że był to rutynowy lot z sekretarzem obrony Pete'em Hegsethem na trasie Arsenal of Freedom, promującej przemysł obronny. Czemu do krajowej trasy promocyjnej użyto ściśle tajnego E-4B zamiast zwykłego transportu Very Important Person? E-4B był w powietrzu 18 czerwca 2025 roku, tuż po tym, gdy prezydent Trump po raz pierwszy zagroził Iranowi militarnie podczas wcześniejszych napięć. Siły powietrzne twierdziły, że to niezwiązane, lecz wielu wątpiło, Teraz, gdy samolot wraca po ostrzeżeniach Trumpa wobec Teheranu, powiązania są oczywiste. Jak wyglądałby amerykański atak na Iran, jeśli Trump da zielone światło? Na podstawie ujawnionych rozmów i wcześniejszych przykładów, eksperci przewidują szybkie i precyzyjne uderzenia odcinające głowę, mające na celu sparaliżowanie zdolności Teheranu do kontynuowania masakry na własnym narodzie. Według New York Times Trump dowiedział się o planowanych precyzyjnych atakach na cele w Teheranie, w tym infrastrukturę niemilitarną związaną z aparatem bezpieczeństwa reżimu. To może oznaczać uderzenie w kluczowe centra dowodzenia reżimu. Na przykład ataki mogą również koncentrować się na bazach Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, w których stacjonują jednostki bezpośrednio zaangażowane w zabijanie protestujących. Więzienia i ośrodki zatrzymań, znane z tortur oraz ryzyko ataków na domy lub biura wysokich urzędników odpowiedzialnych za przemoc. Większość tych ataków prawdopodobnie wykorzystałaby precyzyjne pociski, by uniknąć ofiar cywilnych. Tysiące protestujących już stoją u bram baz reżimu w całym Iranie. Ataku nie było tylko dlatego, że Waszyngton wie, iż sytuacja może szybko wymknąć się spod kontroli. Doradcy Trumpa ostrzegali, że szerokie działania militarne mogą zaszkodzić protestującym, dając Chameneiemu szansę na zjednoczenie Irańczyków wokół nacjonalizmu i ukazanie protestujących jako amerykańskie marionetki. Pierwsza oczywiście Chamenei już bez przerwy krzyczy, że to powstanie jest potajemnie sterowane przez księcia koronowanego Rezę Pahlawiego i rząd Stany Zjednoczone Ameryki. Posłuchajcie.
Ważne jest to, że za Bazari stoją podburzeni najemnicy wroga, którzy skandują hasła przeciwko islamowi, przeciwko Iranowi i przeciwko Islamskiej Republice. To ważne. Zamieszkujący muszą znać swoje miejsce. Nie poddamy się, wierzymy, że społeczeństwo nas wspiera. Inshallah, powalimy wroga na kolana.
Prezydent Iranu, Masud Pezeszkian, oświadczył w telewizji, że Stany Zjednoczone Ameryki i Izrael wysłały do kraju terrorystów, by wywołać przemoc i chaos.
Szkolili obie grupy w kraju i za granicą oraz sprowadzili terrorystów z zagranicy. Podpalają meczety w Raszcie, przyszli i podpalili targowiska, w taki sposób potraktowali meczety. Czy w kulturze tych ludzi muzułmanie zaakceptowaliby ich w swoim społeczeństwie? Potem zabijali ludzi karabinami, ciężką bronią, maszynowymi. Niektórych podpalili, innym odcięli głowy, część pogrzebali żywcem. Po takich wiadomościach myślisz, to nie są nasi, nie należą tu.
To mówi wszystko. Mimo tysięcy ofiar śmiertelnych prezydent Iranu bardziej złości się na podpalanie meczetów. Niestety dla niego ponad 350 meczetów już stanęło w płomieniach. W odpowiedzi reżim sięgnął po obrzydliwe nowe metody. Pokazują w telewizji państwowej worki na zwłoki, kłamiąc, że to ofiary amerykańsko-izraelskiego spisku. Nie przyznano, że protestujących zabiły własne służby bezpieczeństwa.
Może wśród nich byli tacy, którzy szukali bójki, chociaż policja twierdzi, że nie. Chcieli przejąć bazę i być może nawet użyli broni. Ale większość z tych ludzi to po prostu zwykli ludzie, a ich rodziny to zwyczajne rodziny.
Właściwie posłuchajcie, co właśnie powiedział najwyższy rangą policjant Iranu, szef policji Ahmad Reza Radan, o tych protestach. Obiecał wyśledzić wszystkich protestujących po kolei, aż nie zostanie żaden.
Przysięgamy, że dopadniemy wszystkich wichrzycieli do ostatniego. Będziemy ścigać każdą osobę, która to rozprzestrzenia, aż do ostatniej.
Założę się, że prezydent nie powie ani słowa o tym, jak siły Radana dosłownie strzelają do dzieci na ulicach i zabijają przypadkowych cywilów. Nawet w miejscach, gdzie protesty były całkowicie pokojowe. Teraz, drugim powodem, dla którego Stany Zjednoczone Ameryki i Izrael jeszcze nie przeprowadziły ataku, jest to, że przywódcy Iranu rzucają poważnymi groźbami, próbują przestraszyć Waszyngton. Przewodniczący parlamentu Iranu, Mohamed Bakir Ghalibaf, były dowódca IRGC, ostrzegł, że jeśli Stany Zjednoczone Ameryki zaatakują Iran, zaatakują wszystkie amerykańskie bazy i okręty na Bliskim Wschodzie.
Wiedzcie, że jeśli zaatakujecie Iran, zarówno okupowane terytoria, jak i wszystkie amerykańskie bazy wojskowe oraz okręty w regionie staną się naszymi legalnymi celami. Przy waszym otwartym przyznaniu się do planowania agresji militarnej przeciwko Iranowi, nie ograniczymy naszej legalnej obrony tylko do reakcji po waszym działaniu, odpowiemy na podstawie konkretnych wskaźników zagrożenia. Muszę ostrzec ciebie i twoich regionalnych sojuszników. Nie popełniajcie błędu w obliczeniach. Późniejszy żal wam nie pomoże. Allahu Akbar.
Wysoki rangą Irańczyk stwierdził, że już sygnał zagrożenia może skłonić Iran do ataku na amerykańskie wojska w regionie. Musisz przyznać, że jak na kraj, który nie miałby szans w starciu ze Stanami Zjednoczonymi, Iran naprawdę lubi mierzyć wyżej niż powinien. Iran mógłby wystrzelić setki lub tysiące rakiet na oślep, jak podczas 12-dniowej wojny z Izraelem, gdy pociski trafiały w izraelskie miasta. Ale jednocześnie ten konflikt pokazał też, jak bezwartościowa jest tak naprawdę irańska obrona przeciwlotnicza. Izrael zdołał zdobyć przewagę w powietrzu w ciągu kilku minut, A teraz Iran jest znacznie bardziej podatny na ataki niż wcześniej. Ich radary mają luki, obrona rakietowa jest skompromitowana, a wojsko przeciążone. Dzięki protestom siły irańskie i ich sojusznicy w Libanie i Iraku są najpewniej gotowi do reakcji. Wystrzeliwując rakiety wszędzie, przeprowadzając ataki dronami, a nawet atakując tankowce w zatoce, taki lekkomyślny, eskalacyjny ruch byłby czystym samobójstwem. Ale jeśli Ajatola naprawdę uwierzy, że jego reżim jest bliski upadku, może być na tyle szalony, by wywołać pełnowymiarową wojnę na Bliskim Wschodzie. Na razie jednak Iran wydaje się zwrócił do Stanów Zjednoczonych z propozycją negocjacji. Rozmawiając z dziennikarzami 12 stycznia, Trump powiedział, że irańscy przywódcy zadzwonili i teraz próbują umówić się na spotkanie.
Iran wczoraj zadzwonił, by negocjować. Przywódcy Iranu chcą rozmów, chyba mają dość presji ze strony Stanów Zjednoczonych. Iran chce negocjować. Tak, możemy się z nimi spotkać, to znaczy spotkanie jest organizowane, ale możemy być zmuszeni do działania z powodu tego, co się dzieje przed spotkaniem.
No więc zgadnij co? Ta ostatnia deska ratunku oficjalnie przepadła. 13 stycznia Donald Trump opublikował na Truth Social publiczny apel do Irańczyków, by kontynuowali protesty, przejmowali instytucje państwowe i zaczęli zbierać nazwiska zabójców oraz oprawców. Obiecał też, że Ameryka sprawi, że poniosą konsekwencje. Pierwsza, żeby było jasne, odwołał wszystkie zaplanowane spotkania, a irańscy urzędnicy ogłosili, że rozmowy są zawieszone do czasu zakończenia bezsensownych zabójstw. Jednak z każdą kolejną godziną protesty nie wykazują żadnych oznak ustania mimo rozlewu krwi. Nawet teraz, ponad 2 tygodnie od wybuchu niepokojów, miliony ludzi wciąż wychodzą na ulice w co najmniej 27 z 31 prowincji Iranu. Starlink Elona Muska krótko umożliwiał protestującym komunikację i wysyłanie materiałów na zewnątrz, lecz obecnie to połączenie także zostaje odcięte. Iran Wire podał, że początkowo Starlink zakłócono w 30 miejscach, a po kilku godzinach liczba ta wzrosła do ponad 80. Pomimo doniesień, że dziesiątki tysięcy terminali Starlink działa w Iranie, blackout objął również połączenia satelitarne. Eksperci Iran Wire twierdzą, że irański reżim uruchomił wojskowy wyłącznik awaryjny, by zakłócić satelity Starlink. Zaawansowaną technologię najpewniej przekazała reżimowi islamskiemu Rosja lub Chiny. Po 12-dniowej wojnie z Izraelem i Stany Zjednoczone Ameryki w czerwcu 2025 Iran zakazał Starlinka i innych nieautoryzowanych usług satelitarnych ustawą antyszpiegowską. Za użytek osobisty grozi do 2 lat więzienia, a za szpiegostwo nawet kara śmierci. Mimo zakazu, według Associated Press, w Iranie ze Starlinka korzysta 40 tysięcy, 50 tysięcy osób. Nawet terminale są teraz bezużyteczne, chyba że Elon obejdzie irański wyłącznik awaryjny. Nawet jeśli Elonowi się uda, dla wielu Irańczyków może być już za późno. Islamski reżim już poluje na użytkowników Starlinka, konfiskuje terminale i być może sprawia, że użytkownicy znikają. Do egzekucji Irfana Sultaniego pozostały godziny, a setki innych mogą czekać w kolejce. Jeśli reżim naprawdę to zrobi, międzynarodowa reakcja będzie ogromna. Po 47 latach brutalnych rządów Islamska Republika może upaść pod presją powstania i siły militarnej z zewnątrz.
YouTube często demonetyzuje lub ogranicza nasze filmy. W ostatnim tygodniu 4 z nich zostały zdemonetyzowane. Filmy z atakami dronów lub z frontu są ograniczane, bo nie są przyjazne reklamodawcom. Uznaliśmy, że relacjonowanie tych wydarzeń jest istotne, dlatego stworzyliśmy własną platformę Basics Insider, zbudowaną od zera i bez ograniczeń. Nie musimy zamazywać naszych ataków dronów, nie musimy zamazywać nagrań z linii frontu i nie musimy zamazywać niszczonych rosyjskich baz lotniczych. Co więcej, nie wyświetlamy żadnych reklam na stronie, dzięki czemu nie musimy się cenzurować tylko dlatego, że reklamodawcom nie podoba się to, o czym informujemy. Utrzymujemy stronę dzięki waszemu wsparciu, nie z reklam. Jeśli interesują cię takie treści, wesprzyj nas. Pierwsza, chcesz oglądać nasze filmy bez cenzury oraz otrzymywać dodatkowe materiały, których po prostu nie możemy zamieścić tutaj na YouTube, to koniecznie dołącz do nas na basicsinsider.com. Możesz też kliknąć link w opisie lub zeskanować kod QR na swoim ekranie. Dołączając, możesz oglądać wszystkie materiały, które już zamieściliśmy oraz wszystkie filmy, które opublikujemy w przyszłości. Wspierasz nasze relacje i kanał, dziękujemy. Nazywam się Sam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.